Walczyć o wspaniałe nagrody, dawaj, dawaj, Siemaneczko, z tej strony Habia. W dzisiejszym materiale, moi drodzy, otworzymy sobie dwadzieścia splashy. Wczoraj wam jeszcze nie powiedziałem, co w tej aktualizacji, więc teraz wam dopowiem na samym wstępie, moi drodzy. Możemy sobie zmienić taki o awatarek. Na przykład sobie dam to, ponieważ jest to bardzo, bardzo ładny awatar. I taki mam nadzieję, że i dziś z plaży wypadnie graffiti, więc moi drodzy, my się zabieramy do tego, a wy zostawiając tutaj trzysta pięćdziesiąt łapeczek w górę, zmuszacie mnie do tego, abym otworzył kolejne dwadzieścia, więc lecimy z tematem, moi drodzy, powolutku, po cichutku, otwieramy sobie to dwadzieścia splaszy, kupujemy sobie od razu na wstępie, moi drodzy, może, może najpierw ten jeden, ten jeden najważniejszy, więc tutaj e, lecimy. W ogóle dzisiaj wtorek, więc dzień taki, wiecie, mocno tam po cmentarzach się chodzi i tak dalej. No i co poleci? I proszę bardzo, i proszę bardzo, fioletowy. Nice shot, elegancko. Chyba wczoraj też nam dropnął ten nice shot albo headshot, coś takiego. A i jutro jest środa, więc jutro na osiemnastą zapraszam wszystkich, dosłownie wszystkich, na live'a, na losowanie drużyn w turnieju Standoff dwa Polska, gdzie oczywiście będziemy losować, kto będzie z kim grać, więc y, mamy tutaj już grubo ponad, no ponad w sumie dziewiętnaście. Co to jeszcze jakieś filtry dodali? Co jest? Nawet o tym nie widziałem. Co to się dzieje? Rzadkość? Nie, no kurde. Ej, lol, sorry, o tym nie powiedziałem, ale naprawdę nie wiedziałem, nawet sam. Dobra, więc lecimy z kolejnym, zobaczymy, co nam wypadnie. Mam nadzieję, że coś dobrego, że coś fajnego. Ale to będzie old school, no old school, no fajnie by było, ale tam Angel był obok, więc Angel było, był lepszą opcją. Ale no naprawdę, no nie wiedziałem, nie wiedziałem, że tutaj takie ceregiele się dzieją, że tutaj w ogóle można sobie rzadkość, wyposażenie i, i w ogóle, i w ogóle, no tak całkiem, całkiem przyjemnie. No patrzcie, tutaj nawet wyposażenie tutaj pokazuje to, co mamy, nie? Więc tak fajnie, fajnie. Dobra, to tak, lecimy z trzecim. No i jutro jest oczywiście losowanie tych drużyn, które grają w otwartych kwalifikacjach. I będzie różowe, będzie, będzie, dawaj, dawaj! Elegancko, mamy to! Mamy to, tak jest, tak jest, to jest to. Tak, guy, no i elegancko, tak, tak, tak kurde trzymać, nie? Mam nadzieję, że będę mógł to później <laughs> sprzedać, że to będą za jakiś gruby pitos chodzić, ale, ale z drugiej strony nie będzie to chodzić za jakiś gruby pitos, no bo oczywiście to jest tanie bardzo, więc wydaje mi się, że nawet tutaj nie będzie za jakiś gruby pitos to chodzić. I easy, no niby easy, niby nie easy. Co mnie tutaj zadziwiło i kolejny nice shot, bo zobaczcie wy się, no kurczę, cały czas tutaj gdzieś te fioletowe są w obrębie i cały czas gdzieś to wpada. No a jutro, tak jak mówiłem, są otwarte, kwali- znaczy otwarte, losowanie z otwartych kwalifikacji, no i po raz kolejny. I zobaczymy, kto będzie z kim grał w otwartych, otwartych kwalifikacjach, gdzie oczywiście później najlepsze drużyny z kwalifikacji dostaną się do turnieju i będą walczyć o wspaniałe nagrody. Dawaj, dawaj, mamy to! Let's go! Let's go, mamy to! Tak jest! Ale to siadło! Co jest?
Co tu się stanęło? Ja pierdzielę. Ja tak se gadam i gadam. Co to w ogóle jakieś złote, jakieś złote ręce. Ja pierdzielę. Ja wiedziałem, że najlepiej na, otwierać na początku. Na początku, bo wtedy jest po prostu magia. Magia standoffa. Jak to w ogóle siadło? Gold Skull, o którym ja mówiłem, że odsmażany kotlet, ale fajnie go było przygarnąć. I słuchajcie, po tym trzeba zostawić oczywiście łapeczkę w górę, no inaczej się nie da. Na niego było dziesięć procent szans, czyli na sto takich jeden i po raz drugi. Zobacz, proszę bardzo, proszę bardzo. Dziękuję, dobranoc, dobranoc życzę wszystkim. Ja pierdzielę, co to się dzieje? Co jest? Zobaczcie wy się. Uff, co to się stanęło? Ja pierdzielę, nie wierzę. Naprawdę, jestem w szoku. Gold Skull. Co, co to, co to w ogóle? Nie wiem, ja, ja jestem totalnym w szoku. Pewnie wy też. Ja. Ja sobie muszę sprawdzić, naprawdę? A co tym w ogóle? Wyszukać na rynku nawet można. sto dwadzieścia pięć golda to kosztuje, to już w ogóle jest na rynku. Co jest? Ale jajca. Ale słuchajcie, z czasem to pójdzie do góry. Ja to mogę być zarobiony? Zarobiony? Dawaj, dawaj, dawaj! No nie! Tak blisko było. Dobra, to lecimy z kolejnym. Ale co to się w ogóle stanęło? Słuchajcie, jeśli chcecie kolejny taki, można powiedzieć, opening z tych splaszy, to zostawiajcie trzysta pięćdziesiąt łapeczek w górę, tak jak mówiłem, i lecimy z kolejnym materiałem, no bo to, to siada. To po prostu siada, moi drodzy. I ja, ja to w ogóle w szoku jestem. Co to się w ogóle stanęło? Ja myślałem, że jakieś niebieskie poleci, no może różowe w najlepszym wypadku, ale dwa razy czerwone? No to ja bym nie pomyślał, nie? Gdzie to jest? To gdzieś na dole, bo ja to sobie tam kliknąłem. No i zobaczcie wy się, jest jo, czerwony. Ja pierdzielę, jak jestem w ogóle w szoku. Co to się w ogóle stanęło? Jest dziesięć procent szans na to, zobaczcie, dziesięć procent tam po lewej na dole. I ja naprawdę nie wierzę, ale sam update jest, sam w sobie jest gitara, nie? Fajnie go zrobili i ogólnie tak, no tak jak mówiłem wczoraj, no tematyczny jest, tematyczny, no na temat, no wcześniejsze były takie, no też tematyczne, ale jakoś tak ten jest bardzo mocno odczuwalny. No i proszę bardzo, Tout Guy. No i cool, no i cool, tak trzymać, kurczę. No a poza tym, moi drodzy, to właśnie chciałem jeszcze wam powiedzieć na temat tych, tych tutaj nowych. Zobaczcie wy się, bo tak jakby te stare usunęli, a dodali te nowe i na przykład no tutaj bardzo fajne jest to, że, że jest Polska, co nie? I wydaje mi się, że te flagi oznaczają tak jakby yy, społeczności, gdzie po prostu jest po prostu duża społeczność, albo ta społeczność wpływa na coś, tak jakby, że ten wpływ jest bardzo mocny na grę, na przykład, nie wiem, robią jakiś content czy coś, albo to po prostu też są to, nie wiem, losowe takie, no, flagi, ale nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, bo No na pewno losowo by nie, nie dodali tam Brazylii, gdzie to jest moim zdaniem jedno z największych, może nawet i największa społeczność Standoffa, ale jednak skusiłbym się, kusiłbym się z tym, ale jedno z największych, no to na pewno. No i radio mamy, to, to radio to sobie możemy dawać na ten, to sobie możemy dawać yy, na Sandstone, nie? No właśnie. Kurczę, ale naprawdę ja jestem w szoku, że takie coś siadło, nie wierzę, po prostu nie wierzę. I to dwa razy z rzędu. Co to się w ogóle stanęło? Ja pierdzielę. No a poza tym to pamiętajcie, jutro live z losowania drużyn yy, w kwalifikacjach, kto będzie z kim grał, na kogo, aby się dostać do turnieju o cztery tysiące golda, więc zapraszajcie, oglądajcie przede wszystkim, zapraszam zawodników, którzy będą grać i oczywiście kapitanów, żeby wiedzieli, z kim grać, a później na stronie będziecie mieć kto z kim gra, o jakiej godzinie, a resztę informacji, takich jak na przykład I D rywala lub kontakt do niego, będziecie mieć w prywatnej wiadomości na mailu, więc pamiętajcie, żeby sprawdzać maila, które grają, drużyny, które grają. Pamiętajcie o tym, ponieważ jest to bardzo ważne i my sobie tutaj jeszcze zobaczymy, co nam by mogło tutaj siąść, co bym bardzo chciał. Na pewno bardzo bym chciał, e, tego Angela, bo jest dla mnie ultra ładny i jest super i wydaje mi się, że on będzie chodził po gruby pitos, yy, i to dwadzieścia osiem, bo wydaje mi się, że też będzie to chodziło po grube pitosy, yy, bo po prostu, ale no bo po prostu tak jakby, no wiecie, to jest tak bardzo tematyczne. No i to też będzie chodziło po gruby pitos, bo tak jakby, no wiecie, wcześniej to chodziło po duży pitos, to był chyba charm, wiecie, tak jakby ten bryloczek, nie? I siądzie? Nie siądzie. Siądzie! Co jest? Trzeci raz z rzędu! Trzeci raz w odcinku to siadło. Co się dzieje? Co się dzieje? Ja dwadzieścia kupiłem. To powinno siąść na sto. Na sto powinno siąść dziesięć. Ja pierdzielę. Co tu się... Nie, no nie wierzę. Jeszcze jakby ten o... Okczam... Obczampek czy jakoś tak się siadł, to już w ogóle wtedy by było niesamowite. Ja pierdziule. Po ile to w ogóle chodzi? Ja sobie zobaczę na, na początek te niebieskie. Po cztery golda, okej, dobra, rozumiem. A te na przykład różowe to pewnie chodzą po dwadzieścia, nie? Po siedem? A to dupy trochę. Ale ja, dobra, słuchajcie. Na dobre zakończenie odcinka kupimy jeszcze jeden. Jeszcze jeden kupimy. Kupimy jeszcze jeden, otworzymy sobie. I pamiętajcie, jutro osiemnasta, środa, to będzie drugiego listopada. Musicie być yy, i to zawodnicy, i kapitanowie, aby oglądać, zobaczyć, z kim gracie. Live będzie równo o osiemnastej. Może się trochę spóźnić, wiecie, jak to u mnie wygląda, ale pamiętajcie, że jutro osiemnasta musicie oglądać, żeby wiedzieć, na kogo gracie. Ja wam dziękuję serdecznie za odcineczek. Wpadajcie na grupę Stanowa Polska i na stronę Stanowa Polska, ponieważ tam też będą, moi drodzy, e, informacje, kto z kim gra, o której gra, pewnie więcej wiadomości dostaniecie na maila. Trzymajcie się i życzę wam miłego dzionka.